My, Władysław, król Polski, a także najwyższy książę ziem krakowskiej, sandomierskiej, sieradzkiej, łęczyckiej, kujawskiej i Litwy, a Pomorza i Prus z naszych poddanych, to jednak z hojnej otwieramy prawicę szczodrobliwości tych, których stała wierność i niezmordowana pilność pracy jasnymi dowodami naszej wysokości polecają. Dlatego uwzględniwszy stałą wierność i dowody posłuszeństwa ze szczerym dla was pożytkiem, które Henryk z Zimnowody, wierny i umiłowany nasz powiernik nam złożył, uważamy, że tym bardziej będzie mógł i musiał je składać, im większe pozna dobrodziejstwa od nas otrzymane. I ustanawiamy na przeciąg dni 7 od 24 lutego począwszy. Dajemy również i przyznajemy wszystkim poszczególnym kupcom i innym ludziom, obojętnie jakiego stanu czy pochodzenia, przychodzącym do tego miasta na targi i jarmarki, pełne i nieograniczone prawo swobodnego sprzedawania i kupowania według własnej woli i upodobania jakichkolwiek towary.
W 1002 kasztelan księski Henryk Zimnowódzki z rodu Wyskotów wyjednał sobie u króla Władysława Jagiełły przywilej, na mocy którego wieś Zgierz została ulokowana na prawach miejskich. Nieudana była ta lokacja i dlatego w roku 1423 przeniesiono miasto do wsi sąsiedniej zwanej Borek. Od początku swego istnienia Borek był miastem prywatnym. Akta miejskie z XIV wieku wymieniają dziedzica Dominika de Borek. W roku 1469 przechodzi miasto w ręce Mikołaja z Bnina, a następnie jego syna Andrzeja, biskupa poznańskiego. W późniejszym czasie miasto nabył ksiądz Bożewski herbu Lubicz, który przekazał je w 1598 roku bratu Andrzejowi. Po niedługim czasie przechodzi Borek na własność Stanisława Przyjemskiego, marszałka nadwornego jenerała wielkopolskiego.
W wieku XVIII właścicielem był Kazimierz Sapieha, hetman litewski, sprzedając posiadłość dzierżawcy Nieświadowskiemu. Największy rozwój miasta miał miejsce na przełomie XV i XVI wieku. W ciągu wieków miasto zamieszkiwali Polacy, Szkoci, Niemcy i Żydzi. Szpital, przytułek dla ubogich. Znaczący był udział borkowiaków w powstaniach narodowych, w walce o polskość i niepodległość. W okresie międzywojennym rozwinęła się na ziemi boreckiej produkcja rolnicza i rzemiosło. W dniu 21 października 1939 roku zostało rozstrzelanych na rynku w Gostyniu czterech niewinnych obywateli z Borku i okolicy. Antoni Grebe z Karolewa, ziemianin, Leon Kwaśny z Głosin, urzędnik, Stefan Pakuszczak z Borku, robotnik, Kazimierz Wierachowski, Borek, nauczyciel.
Hej, hej! Jest tam kto? Hej, rajcy miejscy, czcigodni rządcy grodu Borek! Otwórzcie bramy ratusza i wyjdźcie do nas!
Dziękujemy Wam, czcigodni i wielce szanowni rajcy miejscy, żeście do nas wyszli. Wobec całej zgromadzonej na rynku braci Żakowskiej i Gawiedzi przychodzimy Was prosić, abyście uczynili nam łaskę i na czas trwania igrów przekazali nam władzę.
Droga braci Żakowska i zebrana tu gawiedzi, spełniamy waszą prośbę i przekazujemy ten oto klucz w wasze ręce, który niech będzie symbolem waszej władzy. Pełnijcie ją na czas igrów zgodnie ku zadowoleniu wszystkich mieszczan naszego grodu.
Szanowni i wielce czcigodni rajcy miasta Borku. W imieniu zgromadzonej na rynku braci Żakowskiej oraz przybyłych na tę uroczystość mieszczan dziękujemy Wam za okazaną nam łaskę i przekazanie w nasze ręce symbolicznego klucza, który dla nas jest symbolem władzy.
W obliczu was, rajców miejskich i zgromadzonej tu gawiedzi, przyrzekamy, że w czasie trwania igrów władzę nam przekazaną będziemy sprawować tak, jak wyście to czynili, sprawiedliwie, godnie, a zarazem ku uciesze i radości mieszczan oraz naszej braci Żakowskiej. Wszem i wobec ogłaszamy więc mocą otrzymanej władzy igry nasze za otwarte.
Tam jest fajna myszka. Można wejść do góry i siu, siu.
Serdecznie witam Państwa na dzisiejszym Dniu Straży. My ze Straży Gostyńskiej w tym roku otrzymaliśmy między innymi dzięki pomocy gmin, wszystkich z tego rejonu, tak samo gminy Borek, sprzęt, który tutaj leży w tej chwili na murawie.
Jedna część tego sprzętu to jest sprzęt tak zwany hydrauliczny do cięcia, podnoszenia rzeczy metalowych, czyli jest to sprzęt używany do ratownictwa drogowego w przypadku, kiedy niektóre osoby w wyniku wypadku uwięzione zostają w samochodzie i nie ma możliwości otwarcia drzwi czy wybicia szyby i wydostania tych osób. No, organizatorzy nie zapewnili nam samochodu uszkodzonego, jakiegoś starego wraku. Zaprezentujemy, no przynajmniej tak pozorując działania tego sprzętu, czyli najpierw nożyce, które są na wyposażeniu, przetniemy rurę, która tutaj się znajduje, a następnie tymi samymi nożycami, bo ten sprzęt jest uniwersalny, dokonamy ściśnięcia tej samej rury, bo w zależności od potrzeby tak ten sprzęt do tego służy. Proszę bardzo o zademonstrowanie. Ja nie będę w czasie pokazu mówił, bo tutaj będzie pracował silnik spalinowy. To były pierwsze urządzenie, pierwsze narzędzie, które właśnie służy do cięcia, do ściskania, do rozpychania w zależności od sytuacji, jaka jest wymagana do uwolnienia człowieka uwięzionego w samochodzie. Drugim takim urządzeniem też no, możemy go zaprezentować na zasadzie takiej, że podniesie troszeczkę do góry samochód. Jest podnośnik taki kolumnowy.
Podnośnik kolumnowy, on też, znaczy nie jest akurat do podnoszenia takiego samochodu, to jest tylko po to, pokazujemy w ten sposób, bo innych możliwości tu na miejscu nie mamy go zaprezentowania. Czyli za chwileczkę podniesiemy tym podnośnikiem drugim kolumnowym. On służy do rozpychania, wypychania zaklinowanych siedzeń, słupków, zduszonych dachów, żeby można cały czas było wydobyć, bo cały czas chodzi o wydobycie człowieka, który jest uwięziony w samochodzie. To zmieścimy, jaka jest jego siła udźwigu, bo ta poduszka podnosi ciężary 29 ton. Więc pokażemy, że to rzeczywiście podnosi, bo taki samochód właśnie podniesie, a służy do tego, kiedy jakieś osoby są uwięzione jakimiś płytami, elementami i trudno właśnie taki duży podnośnik włożyć i podnieść. Tam jest potrzebna właśnie ta grubość 2,5 cm, żeby taką poduszkę wsunąć i wtedy można taką płytę podnieść. Mówię, wytrzymuje ciężary no prawie 30 ton, dokładnie 29. I ta znowu, to urządzenie jest na powietrze z butli, które mamy na wyposażeniu. Czyli teraz podnieśliśmy sobie trochę wyżej samochód i będziemy mogli zademonstrować drugi podnośnik, ten hydrauliczny, który w tej chwili się zmieści pod tym zderzakiem. Między innymi też na takiej zasadzie czasami się działa. Jednym urządzeniem pomaga się, żeby można było zastosować drugie urządzenie. Krzysztof! Za wysoko nie! Dobra, starczy. Proszę bardzo, został podniesiony samochód na takim urządzeniu. To też cały czas chodzi o zasadę, żeby pokazać, jakie to przenosi duże siły i jakie ma wytrzymałość. Dobrze, opuścimy na dół. Mamy jeszcze na wyposażeniu na tym samochodzie agregat prądotwórczy. Kiedy zachodzi potrzeba działania w nocy, możemy sobie oświetlić teren działania za pomocą dwóch lamp, które mają 1000 watów każda jedna, czyli wtedy robimy sobie jasno i możemy działać tak jak w dzień. To jest ten sprzęt, który chcieliśmy zaprezentować. Szkoda, że nie ma jakiegoś wraka samochodu. Wtedy byśmy zaprezentowali go, no, jego większe możliwości, czyli wyrywanie drzwi z zawiasów, ucinanie dachu, ale tego to, no, skoro organizatorzy nie zapewnili wam tego, na tym ten pokaz dzisiaj chcielibyśmy zakończyć. Dziękuję bardzo.